Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
www.hej.mielec.pl. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
Czyli zaczyna się od właśnie spisania takiego kalendarium, ale powiedzmy wybiórcze to kalendarium jest, ale w każdym razie coś do czegoś to prowadzi. I następne jest od początku, od pierwszych, od porozumienia przez Solidarność 81, 80, 80, 81. Z jednym ważniejszym, chciałem zwrócić uwagę, jednym z ważniejszych punktów jest właśnie ta część, która dotyczy poświęcenia lotniska. Proszę Państwa, dzisiaj to dla nas jest może najmniej istotne, ale wówczas, gdy na takim komunistycznym zakładzie, zamkniętym zakładzie wojskowym, stworzyło się możliwość odprawienia mszy przy kilkudziesięciu tysiącach ludzi, to było coś niesamowitego. To było dla nas największe wydarzenie prawdopodobnie całego okresu 80-81. I stąd może tutaj nawet aż za dużo, ale chcieliśmy podkreślić, że to w tamtym czasie było wydarzenie numer 1. Tak jest od 80, to jest wystawa też chronologicznie. Numer 1. Tak jest od 80, to jest wystawa też chronologicznie, od początku, od września 80 do końca, do stanu wojennego, następnie stan wojenny, przez stan wojenny to tam parę jest dokumentów i bibuła, która chodziła, te bibuły były no tony wówczas, no ale to trudno było po pierwsze, że w zasadzie ci, co mieli, nie powinni tego trzymać, ci, co się zajmowali, nie powinni tego trzymać, no także to gdzieś tam rozchodziło i nawet może tego nie ma, natomiast były tony, ale tutaj jakaś namiastka jest. Później jest dalsze.
Jest. I później jest dalsza część, to jest rok 88, 89. 89 jest przedstawienie właśnie dyrektorowi o powstaniu o powstaniu Związku Zawodowego Solidarność w kontynuacji poprzedniej i kilka spraw związanych z tym i później już do lat dzisiejszych. Proszę o spokojne przeglądanie i życzę takich dobrych, udanych wrażeń. Jedynie jeszcze chcę podziękować panu Zborowskiemu, bo to przy naszej, to on to w zasadzie technicznie tą wystawę wykonał. Dziękuję ślicznie.
Hej.
Hej!
Hej!
Hej, hej!
Hej.
www.hej.mielec.pl. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.